Siemanko widzowie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku u mnie na kanale. W dzisiejszym odcinku, tak jak wam mówiłem ostatnio, miałem zrobić pewną rzecz, ale jej jednak nie zrobię, bo sobie stwierdziłem... A dobra, w sumie o tym zaraz. Najpierw oczywiście zostawcie koniecznie suba z dzwoneczkiem oraz łapkę w górę. Już tak niewiele brakuje was do sześciuset. Teraz wam nie powiem, ile już was jest, bo nie chce mi się po telefon iść, ale ze mnie leniuszek, niedobry śmierdziuszek. W każdym razie, e, moi drodzy, nie zrobię tego, dlatego że żeby te wszystkie znajdźki znaleźć, e, tu one są w takich miejscach poukrywane, żeby musiał mapę po prostu zniszczyć sobie trochę, a nie chcemy tego robić. E, także wiecie co, nie ma to na razie sensu. Myślę, że w jakiejś tam przyszłości się tym zajmiemy, teraz nie. Co prawda mam tego kredytu o w dupę trzysta tysięcy prawie, no ale damy sobie radę, spłacimy to. Po prostu teraz nie wydawać na głupoty. Ja może nie będę żadnych nowych kombajn ee, kupował nowy kombajn. Ja mam lepszy pomysł, kurde, dobra, przecież kupię nowy kombajn, tylko teraz wpadłem na coś. Ale to jest tak mądre, że ja przecież go po prostu... Bo z tego, co obliczyłem sobie teraz w głowie, nie? W głowie coś takiego sobie, moi drodzy, wyliczyłem ciekawego. Mm, że przecież ja nowy kombajn chcę mieć. To mogę go przecież... No bo tak, żebym spłacić ten kredyt, będę potrzebował pewnie trzech sezonów, trzy żniwa to będą. No to tej soi pewnie się tam trochę narobi. No, czyli że nowy kombajn będę musiał przez te trzy razy tylko wypożyczać i już od razu sprzedać też ten, co już mam. Znaczy no, na, jeszcze nim tylko z tego pola, co tam mam kupione, to tylko pszenicę sobie zbiorę i tyle. I potem no to już wiadomo. Sobie kupię nowy, także ujęcie na miniaturkę, no bo raczej to będzie główny motyw e, przewodni tego odcinka właśnie tutaj to, że właśnie siejemy sobie soję. No co tu innego jest do roboty, niby chyba nic za bardzo, szczerze mówiąc. Dobra, muszę spłacić te kredy- ten kredyt, moi drodzy, to jest bardzo ważne jednak. Bo kurczę, odsetki trzeba od tego płacić. Nie wiem, czy by też jakiś, kurde, paneli fotowoltaicznych nie postawić, żeby tu, wiecie, żeby to mi kasę generowało. Wiecie co, nie opłaca się, nie będę tego robił, mam to gdzieś, szczerze mówiąc, mam to gdzieś na ten moment.
Odwróćmy teraz G P S-a w tą stronę. W ten sposób, bo... No właśnie, żeby teraz już normalnie mogę jeździć, bo przecież to mam porobione w tych miejscach, gdzie się tak, gdzie tak strasznie zwalniałem, także czemu nie? Bym niby miał tego teraz już nie ogarniać normalnie, gdzie to powinno. Prawda? No. A i w ogóle wyszedł już dodatek, ten Plains and Prairies Pack. I wiecie, co ja chyba zrobię? Teraz na to wpadłem, żeby kupić sobie tą przepustkę sezonową, bo mnie w sumie na to stać, no dwieście złotych bym wydał. dwieście złociszy aż. E, teoretycznie no to czemu by niby nie? Żeby wiecie, jak będzie fajna ta mapa nowa potem, że, wiecie, no żebym to D L C ograł. To się to, wiecie, ex, expan, expansion, o tak to się nazywa, expansion, ekspansja. Żebym to ograł sobie na odcineczkach ładnie. Sobie to ponagrywamy wtedy, to będzie gdzieś w listopadzie albo potem, później nawet, nie wiem. No tak coś takiego, to to już, prawda, tam po, w, wszystko wyjdzie, to fajnie. My będziemy na tym grać, bo to nie wiem, jakaś mapa brytyjska będzie? To nie wiem, co to ma być za mapa niby, ale myślę, że to może być nawet takie dosyć ciekawe.
No akurat w Farmingu dwudziestce dwójce zielonka to był totalny banger. Także jak to będzie teraz wyglądało z tą mapą, co chcą dodać, to, to się zobaczy. Od tego nie wiadomo. Dlaczego ja się przetabowałem, pytam się, kur... Bo chciałem inny przycisk kliknąć, ale nie go nie kliknąłem. Się zesrołem. Dobra, nieważne. O, teraz będzie ujęcie na miniaturkę, dobra. O, być. Okej. Okej, dobra. Ile mi tego pola jeszcze zostało? No troszeczkę, troszeczkę, nie jakoś dużo. Już mamy na pewno ponad jedną drugą zrobioną. Na pewno mamy dużo ponad jedną drugą tego zrobioną. O, tam jeszcze pracownik w ogóle nam śmiga, usługę robi. Bo to, także no to też tyle fajnie. Kiedy to się tą soję sprzedaje? W czerwcu, tak. Wtedy jest taka piękna cena, że ja pierdzielę, będę bogaty jak to sprzedam. Kurde, dwadzieścia sześć razy trzy i pół. Ile by to było? No nie wiem. Trochę mniej chyba niż sto tysięcy. Ale nie wiem, no, fajne pieniądze chyba. I soja wygrała z rzepakiem moim zdaniem ten eksperyment i to ewidentnie widać już. Wiecie co, ja sobie obliczę ile to będzie. Dobra, moi drodzy, wklepałem sobie w kalkulator i powiem wam, że ja pierdzielę, ej, to będzie dobre, to będą bogactwa. Kurde, to będą takie bogactwa, że ja wam mówię normalnie, że nie wiem. Że nie wiem, że nie, nie mam pytań, nie, nie mam w ogóle pytań. No to będzie fajne akurat, jak sobie tyle zarobimy tak dużo. No bo by się tylko, bo by się kurczę przydało tak. Trochę kaski sypnąć.
Dobra. Mm. Ujęcie zrobiłem na miniaturkę. Nie, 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 nie. Jeszcze nie kończmy tego, bo się nie załapie. Tak działa cholernie niedobrze. Ej, co ja zrobiłem? Wood Viti. Teraz jest w porządeczku. Dobra, już jest dużo zrobione tego pola, ponad... Pewno dużo ponad jedną czwartą. Czekajcie, ile no właściwie tak... No nie wiem. Tego nie policzę w ten sposób, ale dużo. Dużo jest zrobione i bardzo dobrze, bo im więcej już teraz zrobię, to tym lepiej. Tak wam powiem w tajemnicy. Takie asymyry normalnie. Asymyry wam zrobię, poczekajcie. A teraz jeszcze lepsze, czekajcie. Ale ja pieprzę bzdury i to potem do internetu idzie i to ludzie oglądają. Dobra, nieważne. E, ojej, dlaczego ja tak zwalniam niedobrze? Oj, nie fajnie, nie fajnie. Bardzo niefajnie, moim zdaniem to wygląda, to zwalnianie, no ale dobra. Kurde, ale tym siewnikiem to nawet idzie, nie? Nie to co tym badziwiem, co miałem wcześniej. Ja pierdzielę. Sobie o tym tylko pomyślę. Co to był za... Co to było za... Maszyna słaba, beznadziejna i bezużyteczna, za useless rzecz. No nie wiem. To mnie wykręca w drugą stronę o trzysta sześćdziesiąt stopni. Mam nadzieję, że wszyscy rozumiecie, o co mi chodzi. Dlaczego tak się w ogóle dzieje, to mnie... No nie wiem, czy tutaj by też nie zrobić czegoś takiego, co mam zamiar zrobić w Szpakowie, że będę orał sobie pola, tylko kurde, jaki pług by tu był potrzebny? No, jakiś taki w miarę ogarnięty, konkretny. Aha, największy ma tylko sześć metrów i wymaga... O ja pierdzielę, to nie. Ja, aha, ja nie mam tego takiego fajnego, nierealistycznego z modów, takiego, takiego do, fajnego bardzo. Nie, kurde, taki w modach był do pobrania na ModHubie, ale go chyba nie wiem, czy na ModHubie, czy na L S Portalu, jeszcze nie, nie wiem nawet. Skąd ja go tam miałem wcześniej. Był taki fajny pług jeden. Był, oj był, moi był.
Dobra, czekajcie, w sumie to, czekajcie, tu jest Challenger, dobrze, dobrze, niech sobie... Ba- bardzo dobrze, że tu jest, bo on będzie teraz do czegoś mi bardzo, ale to bardzo potrzebny. Weźmy sobie go, weźmy sobie ten wał uprawowy, no i właśnie tego wała uprawowego trzeba użyć. Dobra, pracownik ogarnie. Mi o to właśnie chodzi, żeby tu pracownik sobie leciał. To on najpierw w uwrocia robi? Nie, aha, dobra, dobra, wiem co teraz, dobra. Musi na konkretną linię przejazdu się, prawda, ustawić dobrze. Rozumiem, dobra. No, z tego też ujęcie na miniaturkę by wyszło, ale tych ujęć jest dużo, ja nie mam. Które tu wybrać? Tyle tego jest.
Oh yeah, oh yeah. Dobra, lecimy kolejny. O, usługa wykonana, to sobie teraz ładnie za to pieniądze odbiorę. O, dwanaście tysięcy, jakie bogactwa i to uwierzyć, dobrze. Czyli pracownik też może się już stamtąd zabierać, dlaczego on... Dobra. Zwolniony. Już. Niech on sobie dojedzie tutaj. Prawda? Komu broni. Nie wiem, czy by kolejnej usługi nie wykonać w sumie. Tu jest dosyć ciekawa. Burak czerwony. Trzeba komuś zasiać buraka czerwonego na polu. No to dobra. No to się tym zaraz zajmiemy. No, czyli to pole mamy już ogarnięte. No prawie, ale no już powiedzmy, że mamy. Także pracownik je zwałuje, a ja sobie zrobię usługę jakąś. Nie wiem, czy tą faktycznie. Kurde, bo znowu wtedy strasznie to będzie długo trwało, ale no takie pieniądze.
Jakie za to dają, to jest, kurde... Takiej kasy to, no tak, no na drzewach to taka kasa nie rośnie, wiecie. Wiecie co? I wiecie co wam jeszcze teraz powiem? Że mogę trochę kredytu spłacić. O, mamy tysiąc złotych na koncie, bardzo dużo. A tak właściwie to tysiąc osiemset pięćdziesiąt dziewięć, czyli praktycznie dwa tysiące. No, to się tak zaokrąglając sobie to w górę. A patrzcie, ja mam jakieś takie panele. Ja zapomniałem, że ja to w ogóle stawiłem. Nie wiem czemu. Mi to w ogóle wyleciało z głowy. Ja stawiałem jakieś takie panelki fotowoltaiczne, takie wiecie, typowo pod zarobeczek pieniążków łatwych. Dobra, ja mam pomysł jeszcze, co ja będę mógł zrobić tutaj, żeby sobie w miarę kasy zarobić. O, rymuje się normalnie, jak ja rymuję w ogóle, ja tego nie czuję w ogóle, jak ja rymuję, nie? Dobra. Y... Pracownik napotkał przeszkodę, czyżby to była przyczepa, a nie ruch uliczny. Ruch drogowy trzeba w takim razie na chwilę wypierdzielić, robi get out. E, trzeba go od nowa oczywiście ustawić, żeby tu pojechał, bo nie raczy sam zapamiętać sobie punktu, gdzie miał wyznaczony. O, patrzcie. Patrzcie, no ach. Co za człowiek po prostu, no ja nie mogę w to uwierzyć, że tacy ludzie są. Ale dobra. Nie narzekajmy, tylko grajmy. Ło, ja nawet nie czuję, jak rymuję w ogóle, rozumiecie to? Dobra, odstawmy ten siewnik tu. Klasa odstawimy sobie do tego, kurczę, tutaj garaż, garażu? No to no te, tego zabudowania. Tak jakby, nie? I teraz ja mam plan taki, żeby zrobić sobie pewną rzecz. Dobra, weźmy to odczepmy. No odczep, ja nie mogę, jakiś problem z tym jest. Nieważne, dobra. Robię tak. No, klasa odstawię, żeby mi tu miejsca, prawda, nie zajmował. Będzie obok kombajnu. Teraz, moi drodzy, gdzie tu kolega pojechał? Ja nim sam dojadę już.
A ten pielnik będzie też trzeba umyć. To dobra, się tym oczywiście za chwilę zajmiemy. Teraz tak. Dobra, tu jest jakaś taka bramka wjazdowa. Znaczy tu nie ma bramki, tylko jest po prostu miejsce, żeby wjechać. Dobra, ja już widzę, jak ja mogę zarobić sobie teraz takie w miarę fajne, łatwe pieniądze. To tak, czy ten Claas jest zgaszony? Myślałem, że nie. Ale się na szczęście myliłem. Bardzo dobrze, bo on powinien być zgaszony, bo paliwo no, na drzewach nie rośnie. Także nie chcemy go, prawda, marnować. Jaka wichura jest na zewnątrz, ja nie mogę, moi drodzy. Mam tak gorąco w pokoju, nie? Jakaś masakra. Dobra, sprawdzę, czy mój komputer nie jest zbyt rozgrzany. Nie no, jest zimny jak lód. Dobra, bo jak on się za bardzo rozgrzewa, niedawno to odkryłem, to on się po prostu wyłącza. Jak się przegrzewa. No, dopiero teraz coś takiego odkryłem, nie? Pewnie o tym wiedzieliście od stuleci, a ja widzicie, jestem taki nieogarnięty w tym temacie i ogólnie, no, rozgrzał się mi i tu już dwa razy tak miałem, jak sobie w C S a grałem raz, to, ale się zdenerwowałem, moi drodzy, grałem sobie w C S a normalnie, na turniejowym, nie? I mi tak komputer nagle wywaliło. I klnę tak normalnie, taki jestem zły, ja nie mogę. Masakra, masakra, co tam się dzieje. Aha, nie, nie to narzędzie chciałem odczepić. Dobra, Deutz-Fahrem sobie tu stańmy na chwilkę. I teraz zrobimy rzeczy, budu-, bu-, budu-, budować coś będziemy, a raczej burzyć. Znaczy bu-, zburzymy coś, a w miejscu tej rzeczy, którą zburzę, to już coś zbuduję. Żeby nie było. Dobra, no to tak, no właśnie to będzie taki sposób trochę, żeby sobie zarobić. Teraz tak, za ten budynek gospodarczy dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, za ten osiemdziesiąt pięć, a za ten sto sześć. Wiecie co? Chyba sprzedam so-, nie no, ten nie, bo ten tu tak, ten tu ładnie wygląda. On jest taki charakterystyczny bardzo dla tej mapy. Ten też, no te, te dwa tutaj tak ładnie wyglądają. Póki co, te, ten pewnie też zburzę oczywiście, tylko na, na razie go sobie zostawię, ale... Ym, dobra. Ten garaż. Go nie chcemy. E, no, myślę, że jego najlepiej zburzyć, bo za niego tutaj dosyć sobie fajne pieniądze dostaniemy. Także nie ukrywam, że też jest to jedna z rzeczy decydująca o tym, że akurat ten budynek spotkał taki srogi los. Wybudujemy sobie tutaj taki inny zabudowanko, taką fajną, no nie wiatę, bo wiata to by bez ścian była, ale dobra. Coś takiego, nie? A jest wiata z tylną ścianą, patrzcie, ale ja tutaj taką pomyłkę teraz zrobiłem i dezinformację rozsiałem, że ja nie mogę. No i widzicie? O.
Sobie postawiłem ją tu. Elegancko. Teraz teksturkami pomalować. Wiem, że to jest taka pierdółka, ale jednak chcę, żeby to ładnie dookoła wyglądało jakkolwiek. I to będzie wiata też, bo się pewnie zastanawiacie, po cholerę on to tutaj stawia. Przecież nie ma co w tym trzymać. Ale ja mam zamiar kupić parę rzeczy. Oczywiście najpierw kredyt spłacić, fakt, fakt. No co prawda, to prawda, bo wypadałoby, ale jak już, jak już to ogarnę, wtedy. Czekajcie, runo leśne, taka tekstura tutaj jest wszędzie. To jest to, co nie? No to użyjmy. Użyjmy sobie, kurde, tego. Ja nie mogłem spać w nocy, wiecie co, moi drodzy, taki niedospany jestem. W nocy jakieś disco polo sąsiedzi puszczali. Masakra się działa. Jest cisza nocna, kurde. Skandaliczne po prostu. I leciało. Mig leciał i coś tam jeszcze. Tak nie znam aż tyle tych disco polo. Czy dziwne. No. No i w sumie to teraz mogę sobie trochę tego kredytu spłacić. Nie cały, ale trochę. O, patrzcie. Widzicie? Dużo już spłaci-, spłaciłem. E, więc się to opłacało tak jakby, co z-, zrobiłem w tym momencie. Okej. Mm. No, pracownik tu prawie, że już wszystko skończył. Ja chyba, szczerze mówiąc, dokończę to po nim już, bo i tak już koniec odcinka będzie. No, zrealizowałem cały swój plan, jaki miałem na dziś. Także w tym odcinku to już byłoby tyle. Ja będę się oczywiście z wami żegnał, tylko poczekajcie. Ym, no dobra, yy, tak, teraz można. W tym odcinku, moi drodzy, to już byłoby tyle. Ja się będę z wami żegnał. Mam nadzieję, że ten film wam się oczywiście spodobał. Pamiętajcie, że do końca roku lecimy po sześćset subów. Trzymajcie się. O, masakra, jak mi się chce spać. Do zobaczenia. Cześć, nara, pa.